Dzień dobry Państwu. Witam dzisiaj, środa, 25 dzień października i znów o wolności słowa, a to dlatego, że poszczególne ugrupowania, poszczególne strony różnych konfliktów powołują się na wolność słowa, podczas gdy same wcześniej albo nawet i teraz po prostu odmawiają prawa do tego samego swoim oponentom. Tak się dzieje u nas na przykładzie pani Jamy, która została, to jest posłanka z Hamilton z NDP, czyli socjalistów. I ona powiedziała coś, co, jak żeby to dobrze ująć, no w każdym razie oskarżono o tym, że usprawiedliwia atak Hamasu w Izraelu, bo powiedziała, że jest to wynik iluś tam lat opresji, że państwa apartheidu, kolonializmu, tym podobnych rzeczy. I cóż, premier ją skrytykował i klub parlamentarny NDP ostatecznie wykluczył ją, ale głosował przeciwko ustawie w legislaturze, czy rezolucji w legislaturze, która jej jak gdyby no, ją krytykowała za to i potępiała to, co powiedziała. I NDP powiedziało, że głosuje dlatego, że uważa, że no, jest wolność słowa w Kanadzie, że ludzie mają prawo do wygłaszania swoich poglądów. Wcześniej NDP usiłowało wtrącać do tiurmy, jak to się <laughs> mówi, i krytykowało w bardzo obrzydliwy sposób ludzi, którzy się przeciwstawiali genderyzmowi, którzy byli za tradycyjną formą rodziny. Skrytykowali to wszystko, co NDP akurat się nie podobało, no to NDP popierała oczywiście ustawy, które by tych ludzi cenzurowały i tych ludzi skazywały na różnego rodzaju kary finansowe, a nawet kary więzienia. I NDP właśnie tutaj zabiera bardzo zdecydowane stanowisko w obronie wolności słowa w przypadku pani Jamy. No a w przypadku tych ludzi, którzy przeciwstawiają się rewolucji obyczajowej i kulturowej, którą NDP promuje, jak najbardziej uważa się, że wolność słowa nie obowiązuje, dlatego że krytykowani ci przeciwnicy mogą się poczuć dotknięci, mogą się poczuć, no, praktycznie mówi się, że jest to mikronapaść, dlatego należy tutaj eliminować wolność słowa. I na tej zasadzie rozbija się cały fundament, na którym jest zbudowana demokracja, debata publiczna, życie społeczne, czyli określa się całe obszary tabu, o których nie można dyskutować i gdzie po prostu poglądy są ustalone. Jest zresztą tych obszarów całe multum i one wzrastają, dlatego że poszczególne grupy usiłują siebie dopisać do tych wykluczonych, w związku z czym no tutaj, żeby objęci zostali tymi zakazami debaty i żeby Z takiego stanowiska moralnej wyższości mogli lansować swoje poglądy czy forsować swoje poglądy. Ale mamy też organizacje medialne, różnego rodzaju komentatorów żydowskich na przykład, którzy stawali w obronie wolności słowa. Taka Rebel TV na przykład, czy Ben Shapiro z Daily Wire. To byli ludzie, którzy bronili prawa innych ludzi do wyrażania swoich opinii. Nawet jeżeli te opinie były takie, z którymi się nie zgadzali. A dzisiaj Ben Shapiro mówi, że ludzie, którzy, nie wiem, podważają prawo Izraela do istnienia, tak to nazywa, czy do obrony, przepraszam, nie do istnienia, ludzi, którzy usprawiedliwiają ten atak Hamasu właśnie tak jak niby pan Jama, albo sugerują usprawiedliwianie, bo to w sumie oni tego wprost nie robią, no to powinno się ich wyrzucać z pracy. Więc tak to jest, że wolność słowa to jest bardzo trudna wartość. <laughs> Bardzo trudna wartość w odniesieniu do naszych nieprzyjaciół, to znaczy do tego, żebyśmy pozwolili innym ludziom mówić, pozwolili innym ludziom debatować. Niekoniecznie w naszym domu, niekoniecznie na naszych forach, ale przynajmniej żebyśmy pozwalali im być, żebyśmy nie mówili, że powinno się ich po prostu, no może nie zagrzebać w dołach wapnem, to zamknąć w więzieniach, czy po prostu zamknąć im usta jakimś papierem. Proszę Państwa, brońmy wolności słowa, brońmy wolności słowa i słuchajmy siebie nawzajem. Bo naprawdę, jeżeli przestaniemy ze sobą rozmawiać, a to coraz częściej ma miejsce, no to pozostaną nam metody takie właśnie, jakie stosuje się na Bliskim Wschodzie. To pozostaną nam takie metody, jakie stosuje się, czy stosowało również w europejskich miastach. Nawiasem mówiąc, jeśli chodzi o Europę, to właśnie już jest tak, że wolność słowa została sprowadzona do groteski. Proszę Państwa, Kanadyjczyk mieszkańcy w Polsce, już nie pamiętam, chyba Williams się nazywa, został skazany na 2 miesiące więzienia, odsiedział 3 miesiące więzienia w Holandii za to, że w Amsterdamie na domu Anny Frank wyświetlił laserem jakieś słowo, które sugerowało, że Anna Frank nie jest autorką tych sławnych pamiętników, które są częścią historii Holokaustu. Proszę Państwa, to co, jeżeli będziemy mówić, że Ziemia jest płaska, to też będą nas zamykać? Przecież to są jakieś zupełne idiotyzmy. To tutaj zaczynamy dobijać do ściany i walić naprawdę głową w ścianę. To są rzeczy godne, no nie wiem, jakichś totalitarnych reżimów albo jakichś teokratycznych reżimów, w których nie można było powiedzieć, że Ziemia krąży wokół Słońca, bo narażało to nas na jakieś tam reperkusje.
Dzisiaj tych tematów tabu mamy o wiele więcej niż to miało miejsce kiedyś i one wzrastają, dlatego że nie mamy szacunku właśnie do wolności słowa. Proszę Państwa, wolność słowa to jest podstawa wolności myślenia. Pan Bóg nam to dał. Pan Bóg nam to dał i nie mamy prawa zamykać ust innym ludziom, nawet jeżeli to się nie podoba, nawet jeżeli nam się wydaje, że to prowadzi do jakichś złych rzeczy. Jeżeli prowadzi do złych rzeczy, jeżeli coś się zacznie dziać, naszym obowiązkiem jest temu przeciwdziałać, naszym obowiązkiem jest przestrzegać prawa, ale nie może być tak, że to prawo obejmuje zakaz mówienia. Kiedyś, ja to od czasu do czasu przypominam, podczas obchodów jakiegoś tam Dnia Wolności Prasy, Obama, który nomen omen, prezydent Stanów Zjednoczonych, powiedział w ONZ, że na fałsz, czy też na złe rzeczy, które są związane z wolnością słowa, obmawianie i tak dalej, no to, co nam się nie podoba, odpowiedział, nie jest cenzura, tylko jeszcze większa wolność słowa, czyli jeszcze więcej mowy, more speech. Wolność słowa to jest podstawa wolności człowieka. I dlatego warto o tę wolność walczyć do upadłego. To jest naprawdę początek, który wszyscy wiemy, jak się kończy, a kończy się dołami z wapnem, kończy się Kołymą, gułagami i obozami koncentracyjnymi. Jeżeli nie będziemy mieli wolności słowa, to tak skończymy. Oczywiście w innej formie, bo każde czasy mają inną formę tego rodzaju instytucji, w cudzysłowie. Brońmy wolności słowa, nie bójmy się mówić, co myślimy, proszę Państwa, nawet jeżeli czasem może nas za to coś złego spotkać, ktoś się może skrzywić, a może nawet coś stracimy, no, albo finansowo, albo jeśli chodzi o karierę. Wolność słowa to podstawa wolnego człowieka. Pan Bóg nam to dał, brońmy tego jak źrenicy oka. A na koniec chciałem Państwa oczywiście zachęcić do kupna naszego nowego numeru wydania Gońca. Wiele ciekawych rzeczy, krajobraz po wyborach, wiele tekstów polemicznych. Omawiamy te wszystkie bieżące rzeczy, które dzieją się w polityce kanadyjskiej. I jest to oczywiście forma wsparcia dla naszej działalności. Można nas wesprzeć też w inne sposoby, czy to przez wpłacając nam jakieś pieniądze przez PayPal, czy to też dobrym słowem, czy też jak zwykle zapraszamy do reklamy w bardzo różnych postaciach, wizualnej reklamy, czy też właśnie tej papierowej. Tyle na dziś. Mówił Andrzej Komor.